Drodzy Państwo, życie jest piękne, kubeczek Lexusa, popijam sobie kawkę, wasze zdrowie. Mm. I z rana wchodzę na YouTube'a i już widzę fajny materiał, który mogę dla Was ocenić, a mianowicie, który pokazuje, jak box jumpy robią y, dwuboiści. Ja już sobie odpalam, a w międzyczasie będziemy sobie oczywiście gadać. Y, zostawcie łapę w górę, w komentarz, bo bez tego kanał się nie rozwija. No i nie wiem, czy kojarzycie te twarze, ale mamy tutaj Gabriela, mamy tutaj Ewana, czy jak to się odmienia. Gabriel jest oczywiście byłym olimpijczykiem, to wszyscy, wszystkie osoby tutaj to są dwuboiści. No i już nagrywałem nieraz materiały, że dwuboiści mają jedne z najwyższych, o ile nie najwyższe, wyskoki z miejsca. Oczywiście mówimy tutaj o średniej, bo nie znajdziemy nagle dwuboisty, który ma sto dwadzieścia mm, z miejsca, ale znajdziemy na przykład gościa w N F L, który ma sto dwadzieścia z miejsca. Jeśli jednak chodzi o średnią wyskoków, no to właśnie dwuboiści mają te wyskoki największe. I tutaj fajny materiał, gdzie oni sobie progresują i patrzcie też, jakie to są niektórzy misie. No wiadomo, gościu, nie wiem jak on się nazywa, który teraz ma talerz, no widać mega atletyczną y, sylwetkę, ale każdy może się wydawać, że w sumie nie przypomina tutaj jakiegoś wybitnego skoczka. Zobaczcie sobie, z jaką łatwością oni skaczą. Warto zauważyć różnicę pomiędzy ich chociażby technikami wyskoku. Ten miał jeszcze małe zgięcie, szybką fazę ekscentryczną, ten miał nieco wolniejszą, ale patrzcie, jak krótko trwa ta faza izometryczna pomiędzy ekscentryką a koncentryką i jak naprawdę niesamowita jest faza koncentryczna. Dlaczego tak jest i dlaczego oni tak skaczą? No już nagrywałem materiał kiedyś. Dwuboiści ciągle trenują dwie najważniejsze cechy motoryczne, czyli generalnie siłę, ciągle zwiększają ją poprzez, patrzcie na tego gościa, jaką ma wolną fazę ekscentryczną i koncentryka rozpierdala. Siłę zwiększają oczywiście ciągle treningiem siłowym, bo w ich treningu występują ciężkie siady, back squaty, front squaty, ciężkie clean pulle. Nie będę nazywał tego martwym ciągiem, bo oni raczej robią e, identyczny ruch jak przy, przy zarzutach, więc robią clean pulle, mm, ale również trenują oczywiście moc. Trenują moc, robiąc rwanie i robiąc zarzut, bo to jest docelowy docelowe, do, docelowe to, co oni e, robią. Chcą generować więcej mocy, więcej e, zarzucać i podrzucać. Kolejna sprawa, mm, umiejętność relaksacji. Przez to, że oni wchodzą pod sztangę, muszą szybko się rozluźnić, robią split jerki, potrafią używać cyklu rozciągnięcie skurcz. A to, że oni sobie tutaj skaczą, to akurat box jumpy są ćwiczeniem akcesoryjnym, często właśnie u dwuboistów, bo uczą nas podkurczać kolana pod klatkę piersiową. Jednak na razie spójrzcie na to. Goście mają już na wysokości siedemdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów Talerzyki. Możecie zresztą sobie policzyć, ile ma talerz, talerzyk, ile tu dokładnie jest, bo ujęcie jakie mamy, takie mamy. Ale dalej. Praktycznie na proste nogi z delikatnym zgięciem w biodrach. Oczywiście nie ocenimy tego zgięcia w biodrach, jakie jest duże, więc zaraz, żeby się wszyscy nie zlecieli, a bo zgięcie w biodrze robili. No nie mamy kamery z boku, żeby ocenić, jak jest duże, co nie zmienia faktu, że widać, że te skoki są totalnie effortless i bardzo lekkie. Dlaczego są lekkie? No mnie osobiście nie dziwi. W końcu Gabriel jakiś tydzień, dwa tygodnie temu wrzucił filmik, jak robi w przysiadzie dwieście siedemdziesiąt. Spójrzcie za to na technikę tego gościa. On nawet nie robi wymachu rękami. On ma ręce z przodu i robi praktycznie samą koncentrykę nawet rękami. Po prostu niesamowite. Strasznie dużo pary w nogach. Dalej prawie, prawie, że na proste nogi. No i chłopy, nie wiem ile wzrostu dokładnie mają, ale patrzcie, jak lekko to wygląda. Patrzcie, jak lekko to wygląda. No i nie oszukujmy się, można sobie gadać, a bo są skoczkowie, którzy dużo nie podnoszą. Niestety jesteśmy rasą białą i musimy zapierdalać i zwiększać siłę, zwiększać moc, zwiększać mm, zdolność do generowania siły w cyklu rozciągnięcie skurcz. Nie ma innej drogi. Możecie sobie patrzeć na czarnoskórych, możecie sobie patrzeć na jakieś pojedyncze przypadki, yy, co skaczą wysoko mm, i są biali, ale no ja pierdolę, niesamowite. Gość w dół zszedł dosłownie powoli, zatrzymał się i samą koncentryką wyjebał z osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt centymetrów. No dziewięćdziesiąt czy wyjebał? No już nieźle, już jest prawie wysokość pasa, aczkolwiek stoją dalej od stosu, więc będzie oczywiście wyglądać, że to jest wyżej. Co nie zmienia faktu, że dalej robią bardzo ważną rzecz. Tak samo wy powinniście robić w treningu wyskoku, czyli próbować robić te box jumpy, wskakując jak oni, na prostych nogach, bo zmusza was to do maksymalnego skakania. Niestety większość z was próbuje zaimponować komuś zwykłym box jumpem, podkurczaniem kolan pod klatkę piersiową, a to nie jest celem samym w sobie. My trenujemy, żeby skakać wyżej, a nie żeby zrobić lepszego box jumpa. Więc macie w treningu rozpisane u mnie na platformie, kto chce skakać wyżej, zapraszam na hadzbe kropka p l. Macie rozpisane box jumpy, to staracie się robić tak jak oni. Dopóki jesteście w stanie zrobić na proste nogi, robicie na proste nogi albo z minimalnym ugięciem, żeby oczywiście się nie połamać. Gabriel? Dalej, dalej, dalej z zapasem. A patrzcie, to są dalej skoki. O, tu już się pojawiło oczywiście mm, zgięcie. Ale to są dalej skoki, gdzie oni są w stanie Prawie na prostych nogach skakiwać. Wiecie, gdzie tu jest limit naprawdę, żeby yy, skoczyć z podciągnięciem kolan pod klatkę piersiową? Nie wiem, ale bardzo, bardzo wysoko. Jeszcze dodatkowo patrząc na to, że oni mają zajebiste zakresy, jeśli chodzi o właśnie mm, mobilność bioder, y, mobilność kostki, to oni w tych box jumpach po prostu miażdżą. Jedyne, co ich właśnie może tu ograniczać, to już po prostu strach. Przechuj po prostu, po prostu przechuj. To już po prostu, no miażdży cyce. Co to kurwa jest? Czekamy. Czekamy. Kurwa. A mnie wychujał. Co gość mnie wychujał? No i co? Jest? A, zesrał się. No dobra, więc generalnie pojawiają się opory psychiczne, a jeszcze próbują mm, skoczyć oczywiście na w miarę prostych nogach, co nie zmienia faktu, że na pierwszy rzut oka widzicie, jak oni są eksplozywni. Tak samo jest zresztą u was, powinniście trenować. Mi się ogólnie śmiać chce, może nie, że śmiać mi się chce, ale ktoś może powiedzieć, o Hadzbe, ty jesteś silny. Ty brałeś tyle i tyle w przysiadzie, ty brałeś tyle i tyle. Pizda jestem, a nie skoczek. Kobiety, kobiety robią moje wyniki w, w zarzucie, w rwaniu, w siadach, będąc dwadzieścia kilogramów lżejszymi. Także generalnie jeśli chodzi o skalę światową, to można sobie tylko zobaczyć, ile brakuje tutaj do topowych, topowych takich gości, którzy się tym zajmują. Aczkolwiek Chińczycy... O kurwa mać. Aczkolwiek Chińczycy ze względu na to, że weightlifting jest u nich sportem narodowym, nadrobili bardzo mocno. Może nie nadrobili, tylko popatrzcie na dunkerów w Chinach teraz. Biorą przy wadze sześćdziesiąt dziewięć kilogramów dwieście w przednim przysiadzie. Yy, zarzucają po sto trzydzieści, sto czterdzieści ze zwisu. Także jest tam po prostu inny level. No oczywiście mm, staż treningowy, technika, yy, poziom nauczania tego w ogóle sportu gdzieś w naszych krajach. U nas na przykład weightlifting to jest niepopularny sport, to jest sport niszowy. Szkoda. Szkoda, bo naprawdę gdyby był bardziej popularny, mm, myślę, że bardzo dużo dyscyplin mogłoby z tego dużo, dużo wyciągnąć. I tyle, drodzy Państwo. To jest chyba koniec tego klipu. Jeszcze Gabriel na koniec spróbuje. Dalej będzie próbował na proste nogi. Wiecie, co mi się podoba? Że jak już nie są w stanie skoczyć praktycznie na proste nogi, to jest koniec treningu. Bardzo ważna wskazówka dla Was. Dzięki wielkie. Mm, łapa w górę. Trzymajcie się. Siema.